Dzień dobry Państwu. Paweł Wiśniewski, firma Oracle. Mam przyjemność reprezentować sektor publiczny. Tytuł dzisiejszej prezentacji, jak Państwo widzicie, nowoczesne bezpieczeństwo, czyli zacznijmy od podstaw. Przygotowując się na to dzisiejsze spotkanie z Państwem, zrobiłem pierwszy slajd wprowadzający, na którym chciałem pokazać, co my jako Oracle rozumiemy przez nowoczesne bezpieczeństwo. Prostota, intuicyjność, zautomatyzowanie to są wszystko bardzo ważne czynniki, które mają Państwu jakby ułatwić proces zarządzania i wdrażania bezpieczeństwa. Naszym zdaniem łatwość w użyciu, wdrażaniu, obsłudze, czy wskazówki, które mogą Państwu łatwiej osiągnąć wyższy poziom bezpieczeństwa, czy też fakt integracji czy automatyzacji jest bardzo krytyczny, bo jak wiemy, czynnik ludzki czasami potrafi być zawodny i należy maksymalnie wspomagać w tym procesie osoby odpowiedzialne za bezpieczeństwo. W zakresie bezpieczeństwa brakuje tu jeszcze jednego elementu, który chciałem troszeczkę omówić w późniejszych slajdach. I zanim przejdę do, tak moim zdaniem, czwartego najważniejszego elementu nowoczesnego bezpieczeństwa, czyli moim zdaniem takiej podstawy, fundamentu takiej architektury, chciałbym przytoczyć dwa bardzo ważne dokumenty, które już się ukazały dosłownie parę dni, niecały miesiąc temu. Jeden dokument ukazał się 25 stycznia, dotyczący ataków przez hakerów, prawdopodobnie sponsorowanych przez państwo rosyjskie, na krytyczną infrastrukturę Stanów Zjednoczonych. I drugi dosłownie przed też paru dni z 16 lutego, dotyczący ataków też takich grup wyspecjalizowanych w tego typu atakach na sieci obronne. Zacznę najpierw od tego alertu, dokumentu opublikowanego w styczniu. On dotyczy infrastruktury krytycznej. Przedmiotem ataków wyspecjalizowanych grup były była nie tylko baza zbrojeniowa, ale też sektor opieki zdrowotnej, energetyki, telekomunikacji, jak również sektor rządowy. Co jest jakby kluczowe w podkreśleniu tego, tych ataków, jest fakt, że podmioty te zdobyły zdolność do trwałego utrzymywania dostępu do penetracji zdobytego dostępu. I co ciekawe, są różne opublikowane badania na rynku. Szacuje się, że średnio tego typu ataki są niewykryte nawet do pół roku czasu. W tym raporcie, który tutaj Państwu jakby wyświetlam w tym momencie, jakby dwie rzeczy chciałem jakby podkreślić. To jest to, że jeden z ataków był przeprowadzony, seria ataków była prowadzona, to były wieloetapowe ataki prowadzone od 2011 roku do 2018 roku. I to była wieloetapowa kampania włamań na infrastrukturę sterowania przemysłowej, która doprowadziła do zebrania i do wykradzenia wielu krytycznych danych. A drugi atak, który myślę, że jest bardzo ciekawy, który można jakby zgłębić w tym dokumencie, jest atak, który nastąpił w 15 roku, atak, który nastąpił w 15 roku na Ukrainę, który doprowadził do braku w dostępie do prądu. I swoją drogą to był chyba jeden z pierwszych takich ataków, gdzie powstał wyspecjalizowany malware do atakowania właśnie sektora energetycznego. Drugi ten alert, dokument przygotowany przez tą instytucję, to dotyczył już, zwróćcie Państwo uwagę, to dotyczył tak naprawdę sektora zbrojeniowego. Dotyczył to podmiotów, które na co dzień z definicji muszą spełniać bardzo wysokie poziomy bezpieczeństwa, bo muszą jakby współpracują z rządem w zakresie broni, rozwoju rakiet, systemu sterowania, wywiadu i niestety okazało się, że również tego typu podmioty były podatne na ataki. Trwało ono od stycznia 20 roku do lutego tego roku. No i podobnie jak w tym pierwszym, niestety hakerom udało się zdobyć trwały dostęp do środowisk ofiar.
Co płynie z tych alertów? Wydaje mi się, że każdy z Państwa powinien w wolnej chwili jakby przy kawie, przy herbacie przeczytać sobie je. Natomiast wyszczególniłem jakby takie trzy główne rzeczy, które myślę, że są uniwersalne tak naprawdę dla każdej organizacji. Po pierwsze to trzeba być przygotowanym. Należy założyć, że prędzej czy później Państwa organizacja będzie przedmiotem takiego ataku i należy przygotować odpowiednie procesy. Jeśli Państwo macie luki kadrowe, należy uzupełnić. Należy tworzyć, utrzymywać, ćwiczyć plany reagowania kryzysowego na różne incydenty, które mogą wystąpić. Trzeba przygotować plan odporności, plan ciągłości działania, tak aby krytyczne funkcje operacji mogły być nadal uruchomione w przypadku awarii systemów, czy też plan ciągłości działania w sytuacji, kiedy trzeba będzie system odłączyć i przejść taki tryb pracy, bym powiedział, roboczo offline. W jaki sposób Państwo planujecie wtedy swoją pracę. Druga rzecz to poprawienie swojej cyberświadomości swojej organizacji. Tutaj są wskazywane pewne najlepsze praktyki, ja za chwilę o nich będę mówił, w zakresie zarządzania tożsamością, dostępem, kontroli ochronnych, architektury, czy zarządzania podatnością, czy konfiguracją. I trzecia rzecz to zwiększenie czujności organizacyjnej, to znaczy należy być na bieżąco z różnymi zagrożeniami, które się pojawiają. Należy subskrybować odpowiednie serwisy, które informują o typu zagrożeniach odpowiednio wcześniej. Z tych alertów płynie bardzo wiele zaleceń. Ja na potrzeby dzisiejszego spotkania wybrałem tylko parę. Pierwsze takie zalecenie to jest zalecenie związane z zasadą najmniejszych przywilejów. O tym będę mówił za chwilę trochę więcej, natomiast chciałem Państwu powiedzieć i podkreślić to w sposób wyraźny, że konta administratorów są w sposób szczególny, są ulubionym celem ataków hakerów. Z tego też względu powinny mieć minimalne uprawnienia potrzebne do wykonywania swoich działań. Dlatego, że gdyby doszło do takiego potencjalnego włamania, jeżeli takie konto administratora będzie miało maksymalnie mało przywilejów, szkoda dla państwa będzie wtedy też odpowiednio mniejsza. Takie rzeczy oczywiste jak uwierzytelnianie wieloskładnikowe czy silne hasła, to myślę, że jest rzecz, którą Państwo bardzo dobrze jakby wiecie. Natomiast chciałem podkreślić, bo zdarzają się przypadki, kiedy to nie jest do końca jakby wdrożone w organizacji. Ostatnia rzecz taka trochę związana ze świadomością. Czasami jak występuje incydent, nie jesteśmy do niego przygotowani i nie potrafimy działać w sposób spokojny, jednolity. Należy się do takiej sytuacji przygotować, bo prędzej czy później mniejszy lub większy atak hakerski państwa będzie dotyczył. No i trzeba się jakby zastanowić, czy państwo w takiej sytuacji znacie te procesy, czy personel ma dostęp, którego potrzebuje i przeprowadzić cały proces jakby analizy w tym zakresie.
Tutaj chciałem wprowadzić pojęcie architektury zerowego zaufania, natomiast mój poprzednik już jakby to jakby szczegółowo jakby omówił. Ja jakby się po prostu w pełni podpisuję pod tym, co zostało tu dzisiaj jakby powiedziane. To znaczy jest to koncepcja podejścia do bezpieczeństwa, która zakłada, że w państwa środowisku jest obecny podmiot hakerski i tak naprawdę nie ma znaczenia, czy wasze środowisko jest waszym środowiskiem, czy tak naprawdę obcym środowiskiem, na które państwo nie macie wpływu. I należy w taki sposób budować bezpieczeństwo, żeby po pierwsze uwzględnić ten fakt, po drugie nie skupiać się tylko i wyłącznie na ochronie sieci zewnętrznej, ale skupić się na ochronie użytkowników i zasobów, które państwo posiadacie. Na tym slajdzie państwo widzicie, w jaki sposób firma Oracle podchodzi do kwestii Zero Trust i ochrony bazy danych. Widzicie tak jakby cykl życia związany z zarządzaniem danymi. Zdaniem naszej firmy najważniejsze zasoby, które państwo posiadacie, to są zasoby, które są w waszej bazie danych. To są najważniejsze rzeczy, które hakerzy najczęściej próbują wykraść. Dlatego też bardzo jest ważne, żebyście państwo w zakresie bazy danych kontrolowali dostęp, szyfrowali dane, zarządzali kluczami szyfrującymi do tych danych, audytowali aktywność, bo może się zdarzyć taka sytuacja, że pewne systemy, które zapobiegają niekontrolowanym dostępom, zawiodą. Dlatego należy na bieżąco audytować aktywność, wykrywać wszelkie anomalie, a jeśli są wykryte, blokować oraz na końcu maskowanie danych. To znaczy, jeżeli Państwo macie jakieś środowiska niedeweloperskie, powinna być wdrożona zasada jakby usuwania z nich danych produkcyjnych. Parę słów o szyfrowaniu. Szyfrowanie jest to mechanizm wbudowany standardowo w jądro bazy danych. Nie ma potrzeby instalowania jakiegoś dodatkowego oprogramowania, nie ma potrzeby weryfikowania, sprawdzania, czy dane dodatkowe oprogramowanie jest zgodne z daną wersją bazy danych. Jest to po prostu wbudowane w każdą instalację bazy danych, którą Państwo posiadacie. Umożliwia ono transparentne szyfrowanie danych. To znaczy w naszym podejściu skupiamy się na szyfrowaniu kolumn, a najlepiej całych przestrzeni tabel. W ten sposób unikamy błędu i nie zastanawiamy się, czy dana informacja była zaszyfrowana, czy nie była. Mamy szyfrowanie całości. Dzięki temu mamy tak naprawdę cały cykl życia bazy danych jakby zapewniony, bo jeżeli dokonujemy eksportu bazy danych, czy ich backupu, dane są zaszyfrowane. Tutaj chciałbym jedną taką małą rzecz jakby po prostu powiedzieć. Otóż nie szyfrujemy nośników, tylko tak naprawdę dane, czyli rzeczy, które są najcenniejsze. Więc jeżeli Państwo macie taką sytuację, że szyfrujecie tylko i wyłącznie nośniki, to tak de facto chronicie się Państwo jedynie przed atakami typu, nie wiem, kradzież, włamanie do Państwa serwerowni lub jakieś wrogie działanie jakiegoś pracownika, który po prostu wyniesie te dane. Natomiast ataki online, hakerskie nie będą powstrzymane przez szyfrowanie nośników. Kolejna rzecz, czyli kontrola dostępu do danych. Bardzo ważne jest, żeby konta administratorów, które są, jak wcześniej wspomniałem, ulubionym celem ataków hakerów, posiadały maksymalnie mało uprawnień, jak tylko się da. Bardzo dobrą praktyką jest, żeby wprowadzić administratora odpowiedzialnego za zakładanie użytkowników, oddzielnego administratora za administrowanie bazą danych, czy też oddzielnego administratora za zarządzanie danymi. I każdy z nich będzie miał inny poziom uprawnień i, co jest istotne, separacja i rozdział tych uprawnień jest możliwa aż do poziomu polecenia czy obiektu. Istnieje możliwość wdrożenia zasad autoryzacji zależnych od kontekstu, czyli możemy jakby wymusić na aplikacji zaufany sposób dostępu do aplikacji. Maskowanie danych. Jakby z naszych obserwacji wynika, że często środowiska, które nie są środowiskami produkcyjnymi, cechują się troszeczkę luźniejszym podejściem do kwestii bezpieczeństwa. Dlatego bardzo ważne jest, żeby dane, które opuszczają środowisko produkcyjne, no nie zawierały żadnych danych wrażliwych czy poufnych, żeby minimalizować maksymalnie, jak to jest tylko możliwe, szanse na jakikolwiek incydent bezpieczeństwa. Ostatni element, który jakby składa się na to koło bezpieczeństwa w zakresie bazy danych, to jest monitorowanie dostępu do danych przy użyciu audytu i firewalla. Firewall jest to klasyczne narzędzie, które jest jakby instalowane pomiędzy serwerem aplikacyjnym a bazą danych. Jego zadaniem jest wykrywanie, gromadzenie różnych anomalii, incydentów, które mogą wystąpić i blokowanie ich w sytuacji, kiedy przed dostępem do bazy danych i też wsparcie audytowe w zakresie dochodzeń kryminalistycznych, czy też blokowania różnych ataków SQL injection. Co jest istotne, te rozwiązanie jest bardzo dobrze współpracuje z bazą danych Oracle, ale też nie tylko, bo współpracuje też z rozwiązaniami firm trzecich, typu Microsoft, IBM czy rozwiązaniami open source'owymi. Bardzo dobrze wspiera gramatykę języka SQL, to znaczy bardzo trafnie i sprawnie wspomaga Państwa w sposób zautomatyzowany w Waszych codziennych czynnościach. Ostatnia rzecz w zakresie jakby bezpieczeństwa, ale jest jakby bardzo ważna, bo mówiliśmy sobie kwestie związane z bazą danych. Wiemy, jak ją możemy zabezpieczać. Natomiast baza danych to nie wszystko, bo w organizacjach jest bardzo dużo różnych aplikacji, innych systemów źródłowych, innych baz danych. I bardzo jest ważne, żeby zastanowić się jakby całościowo nad kwestią bezpieczeństwa i wdrożyć systemy typu IAM. Oracle jakby ma tutaj jakby takie trzy produkty, takie grupy produktów związane z dostępem. I w zakresie dostępu dzięki temu rozwiązaniu możemy chronić dostęp do dowolnej aplikacji, z dowolnego urządzenia w dowolnym miejscu. Dzięki Oracle Identity Governance możemy identyfikować, kontrolować, kto ma dostęp do czego, jak i kiedy. A dzięki Oracle Directory Services możemy wdrożyć profesjonalną wirtualizację, bezpieczne utrwalanie informacji o tożsamościach w skalowanych repozytoriach. Najczęstsze wnioski, które płyną z audytów. Otóż tak naprawdę te rzeczy, które są tutaj wylistowane, tak naprawdę są jakby pokłosiem takiej sytuacji, kiedy w danej organizacji nie ma wdrożonych standardów bezpieczeństwa albo te standardy bezpieczeństwa nie są do końca jakby przestrzegane. Często spotykamy się z taką sytuacją, że jest wiele różnych baz danych. Do tych baz danych są przypisani różni administratorzy danych. Każdy z nich stosuje inny standard, inne zasady. No i prowadzi to do szeregu różnych błędów, które tutaj jakby wskazaliśmy, czyli słabe zasady dotyczące haseł, brak konsekwentnego instalowania poprawek, to znaczy w jednym środowisku jest zainstalowane, w drugim nie jest, brak szyfrowania danych wrażliwych, użytkownicy uprzywilejowani, to jeszcze raz podkreślam, brak podziału uprawnień, nie włączone niepotrzebne usługi, czy też nieodpowiednie monitorowanie aktywności bazy danych. Ostatnia rzecz, skupienie się na bezpieczeństwie bazy danych. Z naszego doświadczenia wynika, że każda inna warstwa jest zabezpieczona lepiej poza bazą danych. Być może wynika to z tego, że ta koncepcja Zero Trust, która jest już popularna, ale może nie we wszystkich kręgach, Nie do końca przebiła się do świadomości jakby wszystkich. I tutaj chciałbym po prostu pokazać jedną taką rzecz. Na tym wykresie widać, jakie warstwy IT najbardziej są narażone na ataki, czyli czym najbardziej osoby atakujące się interesują. Jak Państwo widzicie, ponad 50% jakby wektoru ataków dotyczy bazy danych. A teraz jak wygląda alokacja sił środków do zabezpieczenia? Jak Państwo widzicie, większość się skupia na tej warstwie sieci. Okej, to jest ważne, rzeczywiście ważne jest, żeby sieć chronić, prawda, nie pozwalać, żeby intruz wszedł do waszego środowiska. Natomiast przy koncepcji Zero Trust baza danych no, nie powinna być pomijana, powinna być jednym z najważniejszych elementów, które Państwo będziecie chcieli zabezpieczyć. Dobrze, co zrobić, jak żyć? Przede wszystkim zachować zdrowy poziom paranoi w tej koncepcji. Należy szybko zidentyfikować swój ogólny stan bezpieczeństwa, dowiedzieć się, kim są Państwa użytkownicy, jakie są ich uprawnienia oraz dostępy, określić, jakie zasady bezpieczeństwa i kontrole są wdrożone, a najważniejsze jest zidentyfikować wrażliwe i prywatne dane. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktu. Macie Państwo możliwość kontaktu na czacie z naszymi pracownikami. Jest tutaj zostawiony telefon oraz adres mailowy do mnie. Zapraszam do kontaktu i dziękuję bardzo za uwagę.